Siemanko, siemanko, Michał z tej strony Money Makes Money. Dzisiaj zrobimy kolejny quiz NFT na Binance. Zanim zaczniemy rozwiązywać te testy maturalne, szybkie intro, bang. Tutaj mamy do wygrania Big Time NFT i trzeba rozwiązać quiz. Quiz jest tutaj, linki oczywiście będą w opisie. Na tej stronie trzeba szybko wypełnić nasze informacje, czyli imię, nazwisko, e-mail, Binance ID, kraj, z którego pochodzimy i tutaj trzeba wypełnić, skąd się dowiedzieliście. Możecie na przykład podlinkować mój kanał. Dzięki. I jak już mamy wszystko wypełnione, klikamy Next. I tutaj mamy 10 pytań, na które trzeba odpowiedzieć. I teraz pierwsze pytanie to będzie All the above. Następne pytanie będzie Jade, Silver and Gold. Tutaj mamy 22 July. Auction. Postcards from Space Time. 9,99. Game Heroes in Action 24. Tutaj jest Yes. I Infinity Space. Dajemy Submit. Sprawdzamy, jaki mamy wynik. Wynik mamy 10 na 10. Macie czas do 23, żeby to wypełnić. Warto jest śledzić ich Telegrama i Twittera, bo tam zwykle są wyniki tych wszystkich quizów i do tego dodają nowe quizy. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie. Jeśli interesujesz się NFT albo grami na NFT, to zapraszam na mój Discord. Tam Patryk rozbiera bardzo fajne gry. Niedługo nagram trochę więcej materiałów odnośnie NFT, więc jeśli interesuje Cię ten temat, koniecznie zostaw suba i łapkę w górę. Komentarz dla zasięgów. Pozdro!
Money makes money, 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 money makes money.